Hej, dziś chcę Wam przedstawić kwestię delidu, zwłaszcza dużych procesorów. Dlaczego deliduje się duże procesory? No więc deliduje się przede wszystkim, żeby zachować ich żywotność również, osiągnąć wyższe, że tak powiem, wyniki, czy to w renderowaniu, czy to w benchmarkach, jak również robimy delid po to, żeby zachować ciszę tak naprawdę. Bo to jest też dość klasyczny przypadek, że te procesory chodzą głośno. Tu mamy osiemnastorodzeniowca w tej chwili i dziewięć siedem dziewięć osiemdziesiąt X E zdelidowanego i możemy sobie włączyć na przykład test Cinebench R dwadzieścia. Procesor jest podciągnięty na cztery i cztery gigaherca na wszystkich rdzeniach A C T All Core Turbo. To jest mój profil sportowy, P W M jest ustawiony na sportowy, czyli wiatraki się kręcą tak, żeby utrzymywać go w odpowiednich ryzach. I tu mamy po osiemdziesiąt parę stopni cztery i cztery gigaherca. To jest, przypominam, osiemnastordzeniowiec, to nie jest Mothership, to jest A osiemdziesiąt CryoRig. Okej. dziesięć dwieście pięć. Teraz, żeby wam jeszcze szybko i sprawnie opowiedzieć, dostałem dwa procesory do delidu. Jeden to jest siedem dziewięć sześćdziesiąt X. To są, że tak powiem, wesołe I H S-y od BartX. Tutaj mamy oryginalny I H S-ik. W każdym razie drugi to jest siedem dziewięć osiemdziesiąt X. E, I co możemy sobie powiedzieć? Tutaj mamy na przykład e, testy siedem dziewięć sześćdziesiąt. Po delidzie dziewięć tysięcy trzydzieści pięć i maksymalna temperatura osiemdziesiąt cztery stopnie. Przed delidem dziewięć tysięcy dwadzieścia dwa, maksymalna temperatura mamy tu dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dwa, czyli mamy jedenaście stopni więcej. W koronie na stoku mamy pięćdziesiąt dwie sekundy i mamy temperaturę dziewięćdziesiąt stopni, a po delidzie mamy pięćdziesiąt jeden sekund bez zmiany żadnych parametrów, niczego nie ruszałem, napięcie, wszystko jest to samo. Maksymalna temperatura, jak widzimy, siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt stopni, czyli mamy dziesięć stopni mniej.
H dwieście sześćdziesiąt pięć, trzydzieści i osiem i tutaj mamy po delidzie osiemdziesiąt dziewięć stopni. Przed delidem mamy, sięgamy y, aż sto jeden stopni, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem. Trochę nam się tu zapaliło na, na czerwono. Y, to jest idle i idle jest w taki sam w obu przypadkach, bo trzyma go P W M. Więc tutaj mamy PowerA, PowerA po delidzie mamy osiemdziesiąt dziewięć stopni, czy mamy dziewięćdziesiąt? Nie, osiemdziesiąt dziewięć stopni. Przed delidem pali nam się na czerwono sto jeden stopni, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem i tutaj już oczywiście P W M jechał na maksymalnych obrotach. No i wykonanie testu A V X dwa na czterech gigahercach, bo tu jest obniżenie A V X dwa, nie, przepraszam, A V X pięćset dwanaście obniżone o cztery, no to mamy spokojną temperaturę siedemdziesiąt kilka stopni. Jeżeli chodzi o i dziewięć siedem dziewięć osiemdziesiąt X E, to mamy takie wyniki. To jest stock, czyli dziesięć sto dwadzieścia, bez zmiany napięć, tylko po delidzie. W Cinebench R dwadzieścia mamy obniżenie temperatur o sześć siedem stopni i mamy dziesięć dwieście sześćdziesiąt pięć od razu. E, Corona czterdzieści cztery sekundy po delidzie, a czterdzieści pięć przed delidem, bez zmiany, nic-, niczego nie zmieniam. To jest po delidzie i mamy po osiemdziesiąt stopni na najcieplejszym rdzeniu, a tu jest osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem stopni, osiemdziesiąt dziewięć przed delidem. H dwieście sześćdziesiąt pięć, trzydzieści pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery pięćdziesiąt sześć po delidzie i tu mamy temperaturę dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt stopni, a tu mamy dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem. To jest idle trzydzieści dwa, a to jest idle przed, na stoku trzydzieści cztery, trzydzieści pięć stopni. E, I to jest PowerA. PowerA po delidzie mamy osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt stopni, a to jest PowerA przed delidem. Teraz to, co się Wam może zdarzyć w tym momencie, to powiecie: ej, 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 ale przecież to, to powinno być ze dwadzieścia stopni. E, pewnie jest dwadzieścia stopni. Problem polega na tym, nie, no już ktoś zgadł, czy jeszcze nie zgadliście? Może zgadliście już. Zamykam maszynę.
Może ktoś zgadł, może nie zgadł. No i co, wiecie już, o co chodziło? Dlaczego takie temperatury? Mogłyby być lepsze, nie? No, mogłyby. A, wpadła znów. Ale... Ale... Co tu widzimy? Termopad. Hmm? E, ja powiem tak. Termopady w przypadku e, jedno, że tak powiem, chipowych, no bo to chipletowych, czy jak tam zwał, e, układów, nie są najlepszym rozwiązaniem, tak? One są dobre do przetestowania, do wykonania właśnie testu sprawności, czy to jest sprawne, czy jest sprawne w overclockingu lekkim, średnim, cztery i cztery gigaherca to jest tak naprawdę dosyć spory overclocking dla osiemnastorodzeniowca, dla utrzymania na przykład renderowania, tak? Natomiast y, jeśli patrzymy rzeczywiście na tą kwestię, no to widzimy, że e, tutaj jak gdyby termopady, przynajmniej ja używam akurat Carbonauts, to nie jest reklama, mnie za to nie płacą. E, w każdym razie rzeczywiście to nie są termopady, które się nadają cudownie pod e, overclocking pojedynczego, bardzo dużego Intela. To, to nie jest tak. One mają jakąś tam przewodliwość cieplną, która w przypadku wysokiego overclockingu Inteli no, nie sprawdza się idealnie, bo niestety jest to rzeczywiście mm, jest to za duża ilość ciepła punktowo. Jak już pokazywałem wcześniej, jeśli myślimy o tym, żeby wziąć i wsadzić termopad na Threadrippera, no to de facto mi wyników wyższych w overclockingu maksymalnym trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt X to maksymalnie podniosłem sobie wynik o dwa procent, przechodząc na pastę. Dlaczego? Dlatego, że tam są chiplety. Jeśli całość bloku wodnego przynajmniej odbiera temperaturę z szanownego procesora, no to jest to zupełnie inna sytuacja, kiedy tych chipletów jest dużo, one mają mniejszą, mniejsze oddawanie ciepła niż jeden wielki chip. Tutaj jest zastosowana ta sama technika, jeśli się przyjrzymy, czyli I H S jest na, na takiej jakby bardziej... Co ty znajdujesz? Kamera! Nie wiem, o co jej chodzi. Jest na odrobinę większym, grubszym, grubszej poduszce silikonu, to jest pół milimetra do zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra silikonu. Dzięki temu rzeczywiście mamy sytuację, w której ten I H S się nie wygina i jest to I H S, który, który będzie bardzo dobrze stykał się z, e, blokiem. Co to było?